Witam wszystkich na moim kanale. Często pytacie mnie, czy mam już gołębie na moim nowym gołębniku. I dzisiaj postanowiłem Wam pokazać. Tak, mam już te gołębie. Przejdziemy sobie do środka. Pokażę Wam trochę więcej. Co tutaj mam? Mam tutaj gołębie tygrysy, mam gołębie pocztowe, mam gołębie białe, mam gołębie no młode już też przesadzone. Zresztą zobaczycie wszystko na filmie. Przejdziemy do środka, pokażę Wam dwa gołębniki. Z jednej strony tutaj dwa, z drugiej strony trzy. Zobaczymy, pokażę Wam kilka gołębi, jakich tu przeniosłem, pocztowych, jak i tygrysów. Później jeszcze wstawimy filmik na 3000 subskrypcji. Zaplanowałem sobie, że zrobimy znowu konkurs, więc jeżeli pod tym filmem dobijemy do 3000 subskrypcji, zrobimy filmik na młodego gołębia z mojej hodowli, tygrysa. Fajnie to załapało ostatnio, także zrobimy, rozdamy jeszcze jednego gołąbka. Nie przedłużając, wejdziemy sobie do środka i pokażę Wam najpierw może tygrysy, potem gołębie pocztowe. Także zapraszam, idziemy. Jesteśmy już na moim pierwszym gołębniku. Docelowo. Możecie zobaczyć sobie. Tutaj siedzi w tym momencie 16 par. 3 pary to są gołębie pocztowe i reszta to są tygrysy. Niektóre siedzą już na jajkach, widzicie półeczki. Mamy półeczkę otwieraną na całość. Cele są na rusztach pełnym, wyciągane, tak żeby było łatwo sprzątać. Wszystko zamykane. Gołębie się fajnie w tym czują, fajnie lęgną. Zobaczcie, tutaj o samczyk siedzi na jajkach, ma miskę. Wszystko fajnie, jak do sprzątania, nie ma z tym żadnego problemu. Więc możemy sobie przymykać, wyciągamy tylko szufladkę, gołąb nawet tam siedzi, nie musimy nic z tym robić. Na podłodze mamy wysypaną suchą ściółkę od pana Marka Trzaski, która no według mnie bardzo fajnie się zachowuje w gołębniku. Pod spodem jeszcze pokażemy, zobaczcie, tu jest ruszt i siatka. Wszystko przelatuje pod spód i spod spodu gołębnika jest wygarniane. Także to jest jeden boks, który tak wygląda, już jest ukończony. W 100% ten boks jest ukończony. Po drugiej stronie będzie taki sam boks, tylko że no jeszcze nie mam takiej potrzeby, żeby to robić, więc na razie zrobiłem jeden. Tak to wygląda na ten moment. Wezmę teraz, może pokażę Wam kilka gołębi, jakich tutaj siedzi z bliska, tak żebyście sobie zobaczyli z bliska, jak te właśnie tygrysy wyglądają.
Tutaj mamy jednego z moich samców rozpłodowych, 15767, to jest rocznik 2002, samiec tygrys na ładnym szklanym oku. Troszeczkę nerwowy, bo ściągnąłem go z jajek. Już tutaj te gołębie troszeczkę siedzą, ja tak nie mówiłem wcześniej nikomu o tym, ale widzicie, gołąb jest kapitalnej budowy, bardzo duży, super umaszczenie. O, pokażę drugie skrzydło. Naprawdę gołąb, myślę, wart uwagi. Na szklanym oku, ładnym dziobie. Widzicie, jeden z moich rozpłodowych tygrysów. Kolejny samczyk. Numer gołębia to jest 7975. Gołąb sprowadzony na wystawie w Katowicach w 2023 roku. Samiec kapitalnej budowy. Zobaczcie, no też bardzo duży. Aż normalnie nie da się go utrzymać, wyrywa się. Skrzydełko. Pokażemy drugie. Też myślę gołąb wart uwagi. Samiczkę. Samica jest z 23 roku, też mocnej budowy. Gołąb o numerze 14417. Też samica, która jest w rozpłodzie, akurat zdjęta z gniazda, bo będzie właśnie niosła jajka, także gołębie tutaj siedzą już u mnie trzeci tydzień, więc niektóre już mają jajka, niektóre się gonią. Nie zdradzałem tego od razu. Tak chciałem po prostu w tajemnicy, mówię, nagramy taki fajniejszy trochę materiał o tym. A więc tygrysy, widzicie, w tym momencie mają dwie lokalizacje, czyli jedną na tej działce, którą znacie, tu jest druga działka, już gołąbki siedzą też tutaj. Nie będziemy męczyć. Jeszcze jeden samiec, samiec z 21 roku, też kapitalnej barwy, oko glazer, jak widzicie, czyli ulubione w tej rasie gołębi. Numer gołębia to jest 7866. Samiec z 21 roku, bardzo dużej budowy. O, widzicie, jak się wyrywa jego skrzydełko. Też gołąb naprawdę kapitalny. Będą młode na pewno po tych gołębiach. Ci, co mają zamówione już młode, też z tych gołębi będą dla Was. To nie jest tak, że ja sobie selekcjonuję, że tu gołębie jedne, tam gołębie drugie. Są dwa te same gołębniki.
Tylko że tam jest tata, a w tym stacjonuję ja na co dzień, także tak się z tatą podzieliliśmy obowiązkami. Tutaj mówię, są też gołębie pocztowe. Pocztowych tutaj na razie nie będę pokazywał, bo akurat jeśli chodzi o gołębie pocztowe, to służą one mi w tym momencie na mamki. Widzicie, samiec, bardzo fajny gołąbek. Wspominaliśmy wcześniej o konkursie, więc zrobimy sobie taki konkurs. Tutaj realizator namówił mnie do tego, żebym wybrał naprawdę jednego z ładniejszych gołębi. No wybieram, myślę, bardzo ładnego gołębia. Jest to samiec. Samiec z 2022 roku. Gołąb, który jest u mnie drugi sezon. Akurat no nie mam do niego samicy i dlatego stwierdziłem, że no, oddamy go na konkurs. Takiego konkursu jeszcze nie było, bo był konkurs na gołębia młodego z mojej hodowli. Był konkurs na gołębia, który powrócił u mnie z jesieni z gołębi i teraz mamy konkurs no naprawdę topowego gołębia, jeśli chodzi o barwę tygrys, o upierzenie tego gołębia, no oko, budowa, gołąb top, tak? Naprawdę top. Myślę, że każdy by chciał mieć takiego gołębia u siebie w hodowli. Ja postanowiłem trochę dla rozpromowania tego kanału, że oddam tego gołębia, więc dla subskrypcji, ci, którzy będą subskrybować mój kanał, napiszą, czemu po prostu ten gołąb powinien trafić do Was, dlaczego chcielibyście tego gołębia u siebie w hodowli. Piszemy w komentarzu, zostawiamy łapkę w górę i zrobimy losowanie o tego jedynego gołębia z mojego gołębnika. A więc trzy warunki: subskrypcja kanału, łapka w górę pod filmem i komentarz, dlaczego to właśnie do Ciebie powinien trafić ten oto gołąb. Jest to samiec, 2022 rok. Żeby nie było, pokażemy obrączkę numer 2597, 2022 rok. Także zapraszam do udziału, a my idziemy dalej. Pokażę taki gołębnik przejściowy, który w przyszłości ma mi służyć dla samic. Gołębie tak naprawdę jest, no tutaj puszczałem już gołębie tak do parzenia, ale w tym momencie nic tutaj nie siedzi. Gołębnik jest pusty. Widzicie, jest 6 siodełek.
I mamy półeczki, 30 miejsc właśnie dla samic, też na ruszcie. Wszystko zrobione, z góry wentylacja, nic bardziej nie potrzeba. Gołębnik jest w rozmiarze 1,20 m i tu jest 1,70 m szerokości, więc wystarczy dla, nie wiem, 20 gołębi spokojnie tutaj wystarczy, czyli tyle, ile w przyszłości ma być docelowo. Także tak to wygląda, nie będziemy tutaj się rozgadywać za dłużej, bo nic nie ma do opowiedzenia. Pójdziemy dalej tam do gołębi rozpłodowych, pocztowych. Tutaj mamy gołębnik rozpłodowy, siedzą tutaj gołębie pocztowe, 16 gołębi pocztowych, 8 cel, nie jest on za duży. Tak samo no, siedzą jakieś samiczki. O, tu jest akurat samiec, pokażę go, bo ciekawostka, tego samca wygrałem w konkursie na stronie Pigebook, numerek 71. Gołąb wygrany w konkursie na stronie Pigebook, także widzicie, gołąb jest cały czas u mnie, jest to samiec. Kapitalny ptak, naprawdę Wiktor Furman robi dobrą robotę. Nie reklamując tutaj go, <laughs> tak po prostu mówię, bo naprawdę świetny ptak, no nie ma co się do niego przyczepić. Też właśnie siedzi na jajkach. Widzicie, gołąbek kapitalny. Pokażę Wam jeszcze młode gołębie. Młode, które wyszły mi po białej samicy i nakrapianym samcu. Także ciekawe, bo żaden z nich nie jest barwy rodziców. Mamy gołąbka, który będzie takim simelkiem, a drugi gołąb z gniazda. Mamy szpaka ciemniejszego. Też fajnie rosną, fajnie odchowane gołąbki, nakarmione tak jak trzeba, tak to wygląda. Dobra. Tutaj mamy jeszcze, widzicie, dwa młódki. To jest taki, uważam, minus ściółki, że gołębie po prostu lęgną się w tej ściółce tak jak się da i no na podłodze, tak? Ale z drugiej strony plus jest taki, że takie gołębie bardzo szybko uczą się takiej indywidualności, one bardzo szybko podchodzą do karmnika, bardzo szybko próbują właśnie same jeść z karmnika, mimo że są takie małe, to próbują sobie radzić, więc to jest taki, uważam, też plus tego, że młode stają się szybciej samodzielne.
I trzeci gołębnik, gołębnik dla młodych. Wszystko na półki na rusztach, kontrola kału. Wszystko mamy tak jak trzeba. Codziennie możemy sobie zajrzeć, zobaczyć, jak ten kał u gołębi wygląda. Gołębie młode, widzicie, 2, 4, 6, 8, 9 gołębi mamy już odsadzonych, młodych. Część to są gołębie moje wyhodowane właśnie po tamtych gołębiach pocztowych, a część, tak jak tutaj pokażę, takiego samczyka małego, numer 6085. Jest to gołąb, którego podarował mi kolega Bartek tutaj z sekcji. Młody gołąbek, widzicie, bardzo fajny, przyjemny, spokojny. O. Dodatkowo założyłem im kontrolki ze swoim numerem telefonu, tak że jakby któryś gdzieś się zapodział, może ktoś zadzwoni. Jestem z takich osób, że raczej chciałbym odzyskać swojego gołębia, dlatego też to zakładam. I mamy drugiego gołąbka, ten już jest z mojej hodowli, właśnie z tamtych gołębi. Gołąb o numerze 6102, nakrapiany, widzicie, przyjemny, mniejszy. Powiem Wam taką ciekawostkę, trochę późno je odsadziłem, ale to przez to, że cały czas byłem zmylony tym, że po prostu od 5 lat trzymam tygrysy i powiem Wam, że jak brałem te gołębie w rękę, to po prostu one mi się wydawały małe. I dopiero potem sobie zdałem sprawę, że jednak tygrysy to są gołębie dużo większe niż takie pocztowe, no to są typowe lotniki. A wiecie, już tam zdradzałem na niektórych filmach, że w tym roku planuję lotować gołębiami, więc zaczynamy od gołębi pocztowych. Z tygrysów może też mi się coś uda tutaj wpuścić, ale najpierw muszę się wywiązać z moich, powiedzmy, zamówień na gołębie tygrysy, które obiecałem hodowcom. Także nie martwcie się, będą dla Was gołąbki. A tutaj zobaczcie, pocztowe sobie siedzą na nowym miejscu. 66 miejsc w tym gołębniku, więc docelowo tyle młodych planuję mieć na ten sezon. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A więc zobaczymy, tak?
Każdy gołębnik ma wolierę, o której wspominałem już tam na wcześniejszych filmikach. Woliera zrobiona z profili do karton gipsu, także jest to na pewno bardzo ciekawy pomysł. Widzicie, gołębie już sobie latają na wolierze. Na razie takie prowizoryczne wyjście, zamknięcie jest zrobione, no bo tutaj siedzą gołębie w rozpłodzie, więc po prostu nie będę ich wypuszczał. Na razie tak to prowizorycznie zrobione. Tamten boks jest pusty i z tamtej strony też również dwie takie woliery, one są przedzielone na pół, więc gołębie swobodnie mogą się po jednej, no myślę 2 metry na półtora taka woliera ma. Bardzo fajne rozwiązanie, nie mają styczności z ziemią, wszystko jest na siatce, profil sztywny, praktycznie no nie do ruszenia. Tu jest płyta wodoodporna, spod spodu można zamontować wloty, na dachu poliwęglan, bardzo praktyczna uważam i niedroga opcja dla aluminiowych wolier. Gołębnik ma długość 12 metrów, 2,5 szeroki, czyli jak łatwo policzyć 30 metrów kwadratowych. Całość jest na ruszcie, ale to już widzieliście wcześniej. W dachu jest wentylacja zrobiona. No i tak jak widać, no, wszystko na filmie zrobione samemu, z tatą, po godzinach można powiedzieć. No. Uważam, że jak na gołębnik robiony własnymi rękoma, gdzie nie jesteśmy żadną firmą, wyszło to naprawdę fajnie. I polecam sobie naprawdę zrobić taki gołębnik, czy nawet samemu, bo jest to super przyjemność taka, że po prostu robimy to, co lubimy. Także w tym materiale to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Zostawcie subskrypcję. Pamiętajcie o konkursie. Wylosujemy osobę. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnych filmach.